Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek tworzenia simek jako, czyli bardzo znanej formuły, jeżeli chodzi o Sims Tuba zagranicznego i polskiego. W Polsce wydaje mi się, że nie wiem, czy już o tym mówiłam w poprzednim moim materiale, ale w Polsce chyba najbardziej, najbardziej takim kanałem, który mi się rzucił w oczy właśnie promującym tę tematykę materiałów jest chyba kanał Ślepej Kozy. Tak mi się wydaje, że ona miała tutaj najwięcej takich nagrań, więc jeżeli macie ochotę, to bardzo serdecznie Was zapraszam, bo fajne wersje simek, różne wersje simek możecie zobaczyć, ale wiem, że no nie tylko ona też nagrywa, więc zresztą jak wpiszecie simki jako, to na pewno wyświetlą Wam się naprawdę fajne materiały. Zachęcam do zobaczenia zarówno tych zagranicznych, jak i polskich, a Was zapraszam na mój odcinek. Pomyślałam sobie, że stworzę dzisiaj kawę i herbatę. Dlaczego kawę i herbatę zapytacie? Bo mieliście też inne propozycje i je też uwzględnię, jeżeli Wam się spodoba ten film, ale o tym powiem troszeczkę później. Kawę i herbatę dlatego, że ja strasznie dużo piję kawy i bardzo dużo piję herbaty. Kiedyś strasznie dużo herbaty, a kawy w ogóle, a teraz troszeczkę mi się to zmieniło, a to dlatego, że ja mam niskie ciśnienie, ja bez kawy, no bardzo ciężko jest mi funkcjonować, praktycznie jest to, powiedziałabym, dla mnie niemożliwe. Wiem, że to brzmi strasznie. Nie piję jej jakoś bardzo dużo, ale mm, w momencie, kiedy czuję, że ten spadek energii jest do mnie, to od razu raczej staram się sobie tę kawę zrobić. Wiem, że to jest niezdrowe, natomiast jest to takie chyba moje jedyne uzależnienie, bo ani nie piję, ani nie palę, więc <laughs> pozwalam sobie tylko na tę kawę. I kochani, kawa będzie typowo taka, no ciemnoskóra, ale nie chcę, żeby to zabrzmiało rasistowsko, że akurat wybrałam takiej karnacji simkę, no po prostu tak mi to spasowało, jednak nie, nie, nie wyobrażam sobie innego zestawienia. Natomiast ja jestem bardzo dużą fanką tej simki, zarówno tej i herbaty, ale herbatę zobaczycie później, więc powiem Wam, że właściwie nie wiem, czy nie kawy bardziej, dlatego że ja ostatnio mam jakąś taką fazę i bardzo lubię grać ciemnoskórymi simkami, bardzo lubię takie tworzyć, może nie jakoś bardzo ciemnej karnacji, ale takiej właśnie śniadej, jak w R W D G Avril, czy też jej syn Dave. Na pewno kojarzycie, super mi się tym gra, więc nawet ostatni przegląd Strangerville robiłam właśnie chyba już z mm, Afroamerykanką. Tak przynajmniej się starałam. Wiem, że nie do końca mi to wyszło, jeszcze nie mam jakiejś takiej wprawy, ale bardzo mi się podobają tacy simowie, więc musicie mi wybaczyć. Ostatnio w tym trybie tworzenia sima raczej zawsze się tacy pojawiają, więc no, mamy kawę, a herbata. Herbata jednak kojarzy mi się troszeczkę łagodniej. O ile kawę robiłam jako kawę z mlekiem, o tyle w herbacie powiem Wam, że wahałam się między taką herbatą z cytryną, a zieloną herbatą. O, zielona herbata kojarzy mi się z taką delikatnością, natomiast y, czarna herbata Właściwie też, znaczy wiecie, ja się nie znam na składach chemicznych, jakichś takich rzeczach. Nie wiem, czy to, co mówię, w ogóle ma jakikolwiek sens, natomiast mówię tylko i wyłącznie o moich skojarzeniach z danymi napojami. I uwaga, teraz bardzo serdecznie zapraszam Was do tworzenia takich simek i wrzucania ich na moją grupę Team Scarlett, a link do grupy Team Scarlett znajdziecie w opisie, ponieważ, kochani, tak samo jak tworzyłam Pepsi, Colę, Mirindę i Sprite'a, zapraszałam moich widzów do tworzenia, tak i teraz to robię, bo simowie stworzeni przez moich widzów na koniec tego materiału Wam się pokażą i zaprezentują. Nie będę podawała pewny, pełnych danych, w sensie imiona i nazwiska osoby, która stworzyła daną simkę, podam tylko i wyłącznie imię, ponieważ wiadomo, nie mogę udostępniać takich informacji. Natomiast będzie to, wydaje mi się, fajnym urozmaiceniem i też jakąś taką okazją do tego, żeby wspólnie coś stworzyć, więc jeżeli macie ochotę na własną kawę i herbatę, koniecznie dołączcie do Team Scarlett, ale pamiętajcie, że żeby dołączyć do Team Scarlett, trzeba spełniać wymogi regulaminu. Jeżeli ich nie spełniacie, trzeba napisać maila do moderacji, ponieważ nie wszyscy z marszu są przyjmowani do mojej grupy, ale to nie chodzi o to, że my sobie wybieramy coś i w ogóle zamykamy <laughs> osobom dojście po prostu do grupy, tylko raczej staramy się unikać fikcyjnych kont, więc staramy się w miarę je weryfikować, żeby mieć jako tako pojęcie, kto jest osobą prowadzącą to konto. Wiadomo, że w internecie nie da się wszystkich zagrożeń uniknąć, natomiast wydaje mi się, że warto jest je minimalizować i staramy się też, by na mojej grupie, staram się właśnie z moderacją, przede wszystkim moderacja się stara, bo to oni <laughs> zarządzają grupą, ale staramy się, żeby była dosyć miła atmosfera, więc jak mówię, jeżeli macie normalne konto, jesteście normalnymi ludźmi, to śmiało możecie do nas dołączyć, więc zachęcam jeszcze raz. Zastanawiam się, czy to, co, nie, co powiedziałam, nie jest jakoś takie <laughs> wredne. <laughs> No ale takie mamy zasady, takie sobie przyjęliśmy, więc staramy się ich przestrzegać. Tak więc jeżeli ktoś ma pytania i zastanawia się, dlaczego nie został od razu przyjęty, to ma odpowiedź. W takich wypadkach zawsze należy skontaktować się z moderacją. Moderacja ma swój mail, on jest podany w regulaminie mojej grupy, który to regulamin jest dostępny nawet i bez dołączenia. Jest to, jest umieszczony w opisie grupy, więc można sobie zajrzeć, można sobie przepatrzeć i skontaktować się z kimś z moderacji też. Dobra, co ja jeszcze miałam Wam powiedzieć? A, wiem. Jeżeli ta seria Wam się spodoba, to będziemy oczywiście ją dalej kontynuować, bo weźcie pod uwagę też proszę, że jeżeli no jednak nie przypadnie Wam to do gustu, bo też możecie być zmęczeni taką tematyką nagrań, no to zwyczajnie ja nie będę ich powielać, bo <laughs> nie tworzę kanału po to, żeby Was męczyć, prawda? Ale Jak mówię, ta sama idea tego udostępniania tych simów jakoś mi się bardzo spodobała i cieszę się, że Wam też. A propos ogólnie tych simek udostępnionych jeszcze przez widzów, chciałam tylko przypomnieć, że udostępniłam tylko te, które zostały dodane do szesnastego kwietnia, czy z szesnastego kwietnia włącznie, ponieważ te, które były już po tej dacie, były jakby dodane zaraz po moim ogłoszeniu, że będą na materiale filmowym, więc już nie chciałam tutaj tego wrzucać. Ale teraz śmiało zapraszam do tworzenia kawy i herbaty, więc jeżeli nie udało się waszej Pepsi Coli, Mirindzie i Sprite'owi dostać się na dzisiejsze nagranie, to może uda się właśnie dostać przy okazji kolejnego. Pomyślałam sobie, kochani, że chyba dobrym rozwiązaniem będzie, skoro już dosyć tutaj pogadałam na tematy związane właśnie z tymi simkami, spojrzeć na zakładkę społeczności, ponieważ jak dobrze zdajecie sobie sprawę z tego, dawno, dawno temu, za górami, za lasami, umieściłam tam post dotyczący pytań do mnie. <laughs> Na część z tych pytań odpowiedziałam, ale część z nich jeszcze nie została przeze mnie odczytana, więc teraz zajrzę i zobaczę, co tam ciekawego jeszcze nam zostało. Tylko jest problem, bo nie pamiętam jak zawsze, w którym momencie ja to zakończyłam. A wiecie, że ja nagrywam komentarz na żywo, więc właśnie w tej chwili sobie to przeglądam. Czego słuchasz, w sensie jakiej muzyki? Wiecie, tutaj sprawa jest związana ta- z tym, że ja raczej słucham dosyć takiej e, mocnej muzyki. To jest trochę death metal, bym powiedziała, ale raczej jest to wszystko w tematyce metalu. Niekoniecznie potrzebuję do tego wokalu, bardziej wystarcza mi czasami sama linia melodyjna, <laughs> bo bardzo lubię słuchać różnych instrumentów, a najbardziej lubię, jak jest połączenie właśnie metalu, takiego mrocznego, z instrumentami takimi, nie wiem, jak smyczki, jak fortepian, właśnie coś w tej zasadzie. Um, także właśnie coś w tym stylu, ale nie będę się tutaj w temat muzyki zagłębiać, bo wydaje mi się, że tutaj nie ma, nie ma to sensu aż tak, ale mniej więcej jakiś tam ogląd na to, co lubiłam słuchać macie. Ale bierzcie też pod uwagę to, że to nie jest tak, że ja tylko i wyłącznie tego słucham, bo ja potrafię sobie włączać Britney Spears i sobie śpiewać yy, do Britney Spears, ale o tym już wielokrotnie mówiłam, że mam takie rozdwojenie jaźni, jeżeli chodzi o muzykę. Natomiast nie słucham popularnej muzyki, więc wierzcie mi lub nie, mm, jak teraz jest właśnie modna chyba Ariana Grande, nie? Ja nie mam pojęcia, co ona w ogóle śpiewa. <laughs> Ja wiem, że istnieje, ale nie wiem, co śpiewa. Więc tak, do... Trochę jestem bardzo do tyłu, jeżeli chodzi o takie modne rzeczy w muzyce, no ale nie ubolewam z tego powodu, mam jakiś tam swój własny muzyczny świat, w którym się otaczam. Także na tej zasadzie. I tu się pojawiają pytania, na które już odpowiadałam kilkakrotnie od Magdaleny. Między innymi moja ulubiona książka, ale to jest taki temat też, że nie umiem Wam powiedzieć jednoznacznie, bo z jednej strony powiedziałabym, że uwielbiam e, Dumę i Uprzedzenie Jane Austen, ale ja nie jestem jakimś fanem literatury takiej romantycznej, ale jakoś tak bardzo lubię tę powieść, czytałam ją kilka razy. Całym moim dzieciństwem jest Harry Potter, więc też mi przychodzi do głowy. Mój kanał Miss Scarlett, no to wiadomo, że Przeminęło z wiatrem, książka też y, jakaś była dla mnie istotna, ale z drugiej strony uwielbiam twórczość Mastertona, ale Masterton pisze horrory, więc wiecie, też byłoby mi ciężko wskazać jakąś konkretną książkę z jego repertuaru, więc no, no nie mam chyba takiej, że bym powiedziała, że jest naprawdę, naprawdę jedna, jedyna i niepowtarzalna, bo ja nawet Kubusia Puchatka lubię bardzo, <laughs> więc, czy Małego Księcia, więc no, na tej zasadzie. Ale wiecie co, ja nawet Krzyżaków i Quo Vadis lubię, więc mm, no, fajnie, nie? <laughs> Jeszcze popatrzę sobie, co tam piszecie, ale już będę kończyć ten komentarz, żeby was nie zanudzić. Mam pytanie odnośnie twoich pomadek szminy, gdzie najczęściej je kupujesz i czy są trwałe? Izabela pyta. Mm, tak, one są trwałe, ale najwięcej pomadek mam chyba z Nyxa. Takich w płynie i matowych. Swego czasu kupowałam bardzo dużo z Golden Rose, mam je jeszcze, ale najczęściej chyba na nagraniach jednak pojawiają się te z Nyxa. I kochani, tym oto akcentem będę już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Przepraszam, że tylko dwa pytania, ale nie chcę robić bardzo długiego materiału, bo to nie ma sensu w wypadku takiego kasa. Zapraszam Was bardzo serdecznie na inne moje filmy. Witam też nowych subskrybentów mojego kanału, bo ostatnio bardzo dużo Was przybywa. Dziękuję za uwagę i standardowo trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!